Witajcie. Y, niestety muszę wam taką wiadomość powiedzieć. To jest takie, dla, dla, dla mnie to jest trochę smutne, bo nie mam już Minecrafta Bajzyczu na komputerze, ponieważ skasowałem. No nie, nie skasowałem, przepraszam was, bo musiałem zainstalowywać nowego Windowsa, a miałem to na starym Windowsie i skasował mi się. Nie mam już Minecrafta na, na komputerze, ale nie, będę zainstalowywał, więc się cieszcie, bo będę zainstalował niedługo nowego, będę zainstalował niedługo Minecrafta Bajzyczu i się cieszcie. Cieszcie się. Bo na razie nie mogę nag- nagrywać nic i przepraszam was, że tak długo odcinków nic, niczego nie było, ale na razie nie mogę nic nagrywać. Przepraszam was bardzo. Y, Jak zainstaluję Minecrafta, dam wam znać i, będzie, i będę nagrywał odcinki. Cześć!